Witajcie drodzy widzowie, witam Was wszystkich bardzo serdecznie po raz kolejny u mnie na kanale, moi drodzy. Dzisiaj porozmawiamy sobie o tym, dlaczego wielu Polaków w Holandii sobie tutaj nie radzi i jak możliwe, że tego uniknąć. Dlatego myślę, że to będzie taki no fajny, fascynujący odcinek dla Was. Wjeżdża intro i przechodzimy do dzisiejszego odcinka. Ok, lecimy. Moi drodzy, po pierwsze, brak planu finansowego. Wiele osób, tak można powiedzieć, pusto myśli, gdy chcą wyjechać za granicę. Oni myślą, że jak tutaj przyjadą do Holandii, między innymi właśnie, bo to w innych krajach jest tak samo, oni myślą, że jak przyjadą tutaj, to agencja wszystko im da, da im mieszkanie, opłaci ubezpieczenie, da im pieniądze na dzień dobry, jakieś tam zaliczki, wiecie, później opłaci też im busa, że oni już nie muszą z tego busa płacić, bo mogą wziąć na jakiś tam kredytowany czy coś. Nie wszystkie agencje tak robią, moi drodzy, i trzeba być przygotowanym na to, by jakieś pieniądze ze sobą mieć w kieszeni i wielu Polaków sobie z tego chyba nie zdaje sprawy, jakoś mają takie inne myślenie, moi drodzy, i przyjeżdżają na przykład mając dwadzieścia euro w kieszeni. No, dla mnie jest to takie puste, powiedzmy, myślenie, nie? Z tego względu, moi drodzy, że jeżeli wy przyjeżdżacie tutaj, nie macie jeszcze tego e, S O F I numeru, tego P S N, no to w tym momencie wasza wypłata dopiero będzie po pierwszych dwóch tygodniach lub trzech nawet i tygodniach, zależy od agencji, jak szybko się tam z tym, wiecie, wyrobią. I w tym momencie przez te dwa albo trzy tygodnie, no musicie mieć jakieś pieniądze na start, nie? Wiadomo, trzeba kupić sobie jedzenie, pomimo tego, że przywieziecie pełne torby konserw, pasztetów i tak dalej z Polski, to, moi drodzy, te lodówki, które są na domkach agencyjnych, no mogą nie starczyć na to, żebyście wy przyjechali sobie i nagle obładujecie te wszystkie lodówki, wiecie, bo no, no mieszka-, nie, nie, nie będziecie mieszkali tam sami na tym mieszkaniu agencyjnym i będziecie mieszkali z innymi ludźmi, którzy będą myśleli tak samo jak wy. No i tutaj pojawi się wam właśnie problem. I moi drodzy, tak samo czy kupić sobie właśnie, znaczy kupić, wziąć, pomyśleć o tym, że jeżeli będziecie musieli gdzieś dojeżdżać do pracy, a agencja na przykład, nie wiem, <clears throat> może się tak zdarzyć, że nie da wam na przykład żadnego transportu, czyli na przykład samochodu, nie da wam na przykład roweru, by dojeżdżać i będziecie musieli na przykład jechać autobusem, więc wy za ten autobus najpierw będziecie musieli zapłacić sami z własnych pieniędzy, a później ten bilet dopiero na przykład dajecie do agencji i agencja wam dopiero wtedy te pieniążki może zwrócić. A nie na odwrót, że oni wam dają, macie, przyjeżdżacie i oni mówią dzień dobry, tutaj macie na przykład, nie wiem, dwieście euro, <laughs> możecie sobie dojeżdżać do pracy. A jakby tak agencje robiły, to już by nikt się w pracy pewnie nie zjawił, moi drodzy, więc tak to nie działa. Ale co jeszcze może być takie właśnie co do tych finansów, moi drodzy, złe można powiedzieć, przyjeżdżając tylko z tym, z tymi dwudziestoma eurami w, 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 w kieszeni, to, moi drodzy, to, że w okresie letnim, w czasie sezonu, na przykład Wiecie, jest ciepło i agencja mówi, że jest praca gdzieś na przykład na szklarni, nie wiem, zrywanie pomidorów, zrywanie papryki, czy gdzieś tam na kwiatach, obojętnie. No i nagle, wiecie, wy mówicie, o super, to będzie ciepło, nie? Teraz też jest ciepło, wy też bierzecie sobie ciepłe ubrania, ale się nagle okazuje, że praca tam się skończyła i musicie iść gdzie indziej do pracy i trafiacie na przykład na chłodnie i w tym momencie musicie zadbać o swoje ubranie, więc na przykład jakieś, znaczy swoje ubranie, ubranie robocze jakieś tam pewnie dostaniecie, ale na przykład grubszy sweter, żeby nie było wam zimno, jakieś tam na przykład swoje rękawiczki, yy, spodnie przede wszystkim, jakieś może grubsze buty, nie takie zwykłe te, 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 te yy, sztalkapy, tylko buty faktycznie takie, żeby też były na przykład w środku jakieś tam na przykład ucieplane, żeby wam nie było na przykład zimno, nie? To już musicie sami o to zadbać. Agencja już wam takich butów nie da, oni wam tylko dają buty zwykłe, te takie, żebyście mieli zabezpieczenie w pracy, które są powiedzmy wymagane, a jeżeli chcecie, żeby było wam ciepło, no to w tym momencie musicie sobie kupić już inne swoje. No i tutaj no, musicie myśleć o tym, że musicie mieć też te pieniądze, żeby sobie takie ubranie kupić. Ok, moi drodzy, i drugi punkt. Zatrzymanie się yy, zbyt długo w jednej agencji pracy. Wiele osób myśli tak, że biuro właśnie ich zakwateruje, da im tą pierwszą pracę i w tym momencie oni jak już pracują, są zadowoleni tak w miarę powiedzmy, no to nie zmieniają tej agencji i pracują w tej agencji przez lata. A jeżeli coś się wydarzy, to nagle narzekają, że wiecie, jaka to ta agencja nie jest zła. Miałem przykład na przykład komentarza już bardzo dawno temu tutaj na kanale, gdzie gość mi pisał, że przez dwadzieścia lat ktoś pracował w, przez jedną agencję yy, pracy tymczasowej, no i nagle po dwudziestu latach nie ma emerytury, nie? Nie wiem, czy to wina agencji, bo agencje no właśnie odtrącają takie, a nie inne te, te składki emerytalne, moi drodzy. No i ta osoba pracując przez dwadzieścia lat, pytanie właśnie już, czemu ktoś dwadzieścia lat pracuje przez agencję <laughs> pracy tymczasowej i później jeszcze też się przez dwadzieścia lat nie interesował, ile ma składek, nie? O tym już mówiłem, ale tak tylko tutaj troszeczkę chciałem nadmienić to, bo takie rzeczy trzeba po prostu przypominać i mówić o tym. I tutaj, moi drodzy, też właśnie sam osobiście znam osoby, które mieszkają tutaj w Holandii już dziewięć czy tam dwadzieścia lat. No i moi drodzy, powiem wam, że no... Mm, nie wiem dlaczego, ale wiele osób narzeka na tę agencję, ale nie zmieniają jej. I tutaj tak, może tam piętnaście, trzynaście lat, tak, ja już jestem teraz w Holandii trzynaście lat temu, czy tam nawet i dziesięć lat temu, to faktycznie trzeba było się trzymać, za-, zacisnąć zęby, trzymać się tej jednej agencji, bo nie było ich aż tak dużo, a idąc do innej agencji nie wiedziałeś, czy dobrze trafisz. Teraz, po tylu latach, moi drodzy, żyjemy w takich czasach, że te agencje mają zupełnie inne prawa już w tym momencie nadane odgórnie, więc nie mogą już tak mniej więcej postępować. Tych agencji jest teraz, można powiedzieć, bardzo dużo, więc jeżeli komuś nie pasuje jedna agencja, no to w tym momencie po co narzekać, lepiej iść do drugiej agencji. I jak przejść do tej agencji innej i żeby też na przykład zarobić więcej, to tutaj w trzecim punkciku sobie o tym, moi drodzy, też powiemy. Ale Podsumowując ten drugi punkcik, jeżeli wam, moi drodzy, jakaś dana agencja nie pasuje, no to nie siedźcie tam, nie narzekajcie, nie marnujcie swojego, powiedzmy, talentu, tylko poszukajcie jakiejś innej agencji u was w pobliżu, może w pracy u was gdzieś pracuje, na przykład pracują ludzie z różnych agencji, może będziecie mieszkali na parku, gdzie na przykład też będą ludzie z innych agencji i po prostu popytać, jak tam jest z zarobkami i tak dalej, i tak dalej. Po prostu kto pyta, nie błądzi, nie? <laughs> Tutaj nadmienię też jeszcze, że języki, moi drodzy, języki tak samo, uczcie się języków, bo to jest bardzo ważne, by przyjeżdżając do obcego kraju umieć się z kimś porozumiewać. Nie tylko właśnie, yy, że przyjeżdżacie i tylko polski, bo wiecie, że będziecie pracować i mieszkać z Polakami, no ale idąc czy na przykład do sklepu, czy nawet, nie wiem, do, do W C będziecie chcieli iść i gdzieś tam zapłacić, coś zrobić, to nie będziecie szli z kolegą, żeby wam pomógł coś zrobić, nie? No on się za was też nie wysika, nie? Więc <laughs> ma, mam nadzieję, że mnie rozumiecie. Tak, moi drodzy, jak już wspomniałem, punkt trzeci, brak y, tego rozwoju zawodowego i takiego samego samodoskonalenia. Moi drodzy, jeżeli będziecie tutaj już ileś lat i przykładowo będzie wam się, wiem, żadna praca nie hańbi, ale taki przykład teraz daję. Jeżeli będziecie pracowali na przykład y, gdzieś tam w zieleni, nie? I będziecie musieli sprzątać te, te po prostu ulice i jeżeli ta praca będzie wam nie odpowiadała, to w tym momencie możecie zrobić sobie kurs na przykład w tym czasie, tam pracujecie i robicie sobie na przykład w międzyczasie kurs, czy to na wózki widłowe, czy na przykład jakiś kurs spawania, czy nie wiem, no, V C A, kurs pierwszej pomocy, obojętnie co, zrobić jakieś kursy, podoszkalać się po to, tak jak wspomniałem wcześniej, że jeżeli będziecie chcieli zmienić agencję i iść do jakiejś lepszej pracy, lepiej płatnej, to w tym momencie, jak będziecie mieli jakieś właśnie certyfikaty, dyplomy yy, i tak dalej, i tak dalej, te, te kursy właśnie językowe, to będziecie mogli znaleźć lepszą pracę i lepiej płatną. Wielu ludzi pewnie się ze mną nie zgodzi, bo a gdzie tam to pewnie tyle samo można zarabiać i tak dalej, i tak dalej. No właśnie, moi drodzy, powiem wam tak, że dużo osób, które też komentuje takie sytuacje, to są osoby, które siedzą właśnie w tych jednych agencjach i im nigdy w życiu, powiedzmy, nic nie wyszło i siedzą dlatego w tej jednej agencji, no i tak już musi być. Ale moi drodzy, musicie brać to pod uwagę, że wy, jeżeli będziecie chcieli dostać też lepiej płatną pracę, no to i będziecie umieli na przykład też język, będziecie mieli te papiery, między innymi te certyfikaty, dyplomy, to w tym momencie będziecie mogli, wiadomo, znaleźć tą lepszą pracę, co już wspomniałem tutaj teraz przed chwileczką nieraz, ale też możecie nie pracować dla agencji pracy, tylko znaleźć sobie pracę bezpośrednio u jakiegoś pracodawcy, u Holendra na przykład, czy możecie pracować na przykład w sklepie już od razu bezpośrednio. No wiadomo, w sklepie tam dużo nie płacą, nie? Ale tak po prostu mówię, że wiecie, że nie będziecie musieli być w tym momencie uwiązani do tej agencji pracy. I tak na zakończenie, moi drodzy, kilka takich moich prostych kroków, porad, które mogą wam pomóc, to pamiętajcie, miejcie cel na siebie, Doskonalcie się zawodowo. Nie zostawajcie w agencji dłużej, jeżeli nie, nie, nie jest to konieczne. Po prostu zmieniajcie tą pracę. Pamiętajcie też o tym, by zdobywać, moi drodzy, certyfikaty. No, czyli doskonalcie się i pamiętajcie przede wszystkim o tym, by oszczędzać pieniądze na start. No i moi drodzy, też podsumowując, Holandia tak naprawdę jest świetnym krajem do tego, by rozpocząć tutaj swoje nowe życie. Ale to jest dla osób, które faktycznie przyjeżdżają tutaj, by na przykład zaoszczędzić, zarobić i się yy, udoskonalić, można tak to powiemy. Bo jeżeli przyjechałeś tylko po to, by tu przeżyć i wiecie, cały tydzień pracujecie, a później weekend od razu, wiecie, tu, tu, gdzieś tam, tutaj, no to w tym momencie, yy, no, żyjąc od pierwszego do pierwszego, możecie równie dobrze żyć sobie w Polsce. Taka prosta sprawa z mojej strony, moi drodzy. Mam nadzieję, że taki odcinek Wam się podobał. Pamiętajcie o tym, by subskrybować mój kanał nad moim palcem i tam na dole kliknijcie ten przycisk. Też kliknijcie dzwoneczek, by być z moimi filmami na bieżąco, moi drodzy. I to tyle. Do zobaczenia w kolejnych moich filmach. Hej! Hej, drogi widzu! Super, że dotarłeś tutaj ze mną do końca. Jeżeli jeszcze tego nie zrobiłeś, kliknij tam na dole przycisk subskrypcji. Będzie mi bardzo miło. Daj łapkę, napisz komentarz. Do zobaczenia w następnych moich filmach. Tutaj po bokach też się pokazują miniaturki. Do zobaczenia. Hej!